Weź ty walnąć tego kielona przed, no to tak.
Może.
Już jak to wesele, niepotrzebne stresy są.
No, paparazzi stresuje.
A goście się zjeżdżają.
Młody na górze jeszcze? No, aha, na dole.
Tak, na długość tak, tylko nie będzie ci tu ten łazić.
Teraz kolega też się stresuje, bo pierwszy raz świadkiem jest.
No co trzeba? Szampana otworzyć! Ja wam otworzę. To będziecie pić. Ale ja nie wiem, czy ja umiem tak do końca, ja się boję.
Damy radę.
Powinien wystrzelić.
Nie, nie muszę.
Wow! O, nawet nie wystrzelił, proszę. Ja strzelił, proszę bardzo.
Zdróweczko!
Też na może.
Ale w samochodzie nie będziemy mieć nic.
Dobra.
Byście poczekali, to by było fajnie. 25 minut minimum musicie. No to nie wiem, no to idźcie do Stokrotki zakupy zrobić.
No, po stokrotkę już dawno, przyjdzie, no jedzie. Może tam co? Rozmyślało? Nie wrócił się?
Powoli, wiesz, spokojnie. No tylko, że się nie rozmyślił, okej?
To my powiemy tak, w ciemno nie bierzemy, młodą zobaczyć chcemy.
Skoro zamierzacie zawrzeć sakramentalny związek małżeński, podajcie sobie prawe dłonie i wobec Boga i Kościoła powtarzajcie za mną słowa przysięgi małżeńskiej.
Ja, Rafał, biorę Ciebie, Karolino, za żonę.
Ja, Karolina, biorę Ciebie, Rafale, za męża.
Ślubuję Ci miłość,
wierność
i uczciwość małżeńską
oraz że Cię nie opuszczę aż do śmierci.
Co Bóg złączył, człowiek niech nie rozdziela. Małżeństwo przez was zawarte ja powagą Kościoła katolickiego potwierdzam i błogosławię w imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen.
Chciałbym, żeby wszystkie baby zapiszczały!
Baby, I'm a rockstar, smashing all my guitars. One day I will charge you for breaking my heart. You're just like my sport car, driving fast, you go far. When I'm sitting by you, we get high.
Dawaj, Karolina!